Witamy widzów.
Najgorsza rzecz. To są paski od kamizelek odblaskowe. To się zawsze gubi.
Co tu mamy na półeczkach? Sedes jest, jest. Grzejnik też jest. Kamizelek brak.
Cześć kochani, witam w studio. W studio co robimy? Robimy muzykę i robimy koncertówki. Oczywiście jeszcze temat niezamknięty, gramy za 2 godziny, ale to nic, szczegół. Wszystko robimy na ostatnią chwilę, bo jesteśmy profesjonalistami. Chodź, bierz tą kamerę, chodź, chodź. A w ogóle to bym teraz chętnie próbę zrobił, ale ładuje mi się laptop, bo nikt go kurwa nie podłączył, więc no zasadniczo musimy czekać na rozwój wydarzeń. Co, skompletujemy sprzęt, sprzętu nie mamy wiele, więc tyle dobrze. Mało rzeczy, jeszcze niska szansa, że coś się zapomni, kiedy bierzesz 3 rzeczy.
Ja bym powiedział, że duża.
Jedna do czegoś się nie weźmie. Ale całe szczęście mamy doświadczonych kierowców, ktoś pojedzie, weźmie.
Mam nowy item, game changer w mojej stylówce. Zobaczcie, nowe buty najpierw.
Dzień dobry.
Buty, spodnie, bluza jest, tak? Zobaczcie to.
Oh my god, bro. Jakie oksy. A ja mam puste na głowie.
Kurwa, prosto z roboty.
Painter, tak zwany.
Painter, paint. Custom fit, Castorama fit.
Kurwa, co to za
Custom.
Na pędzle i
Castorama.
O ja pierdolę.
Ty, a weź sobie ten wodę wpierdol tam na scenę i kanapkę. Siadłem cię?
Nie.
Będziemy, no.
Mam dobrze, chcesz się napierdalać?
Do wody? Tak jakby co, raczej się przydadzą, ale...
Jest nasza zguba.
Trzeba się napierdalać, żeby mieć siłę grać. Polecam.
Inaczej będzie pizdo,
Chodźcie, zapozujcie tam.
Rozejrzy się, bo płyniemy pod prąd i wpada do rąk.
Witam serdecznie z tej strony Limon 22. Ogólnie jesteśmy tu z Gonzo i z Romantique i zaraz gram koncert.
Ogółem to zabrali mi wszystko. Teraz przerzuciłem się na telefon. One pack.
W moim tłumaczeniu to wszystko to jest Mickiewicz w ogóle przepisany i tak by wyglądał.
Widziałeś to? Patrz, o tam.
O tam.
Ty się chuja uczysz. Ja tam się uczę. To mój wydział. Elektryczny. Wczoraj truje dostałem.
Witam wszystkich. Słuchajcie, jesteśmy Trapiwnica. Jest bardzo ważny, ponieważ powstał we współpracy właśnie z Politechniką Białostocką. Jest nam bardzo miło go tutaj, na tej scenie wykonać. No i chyba możemy zaczynać. Życzymy miłej zabawy. Kala. Dawaj człowieku.
Nieważne ile razy upadnę po drodze na szczyt, nieważne ile razy stracę pod nogami grunt, za każdym razem wstanę od nowa, ułożę plany.
Mówili mi, że fajnie, mówię gracie. Dostali przystawkę, teraz zawsze. Gotuję to stylu, poproszę o dokładkę.
Kiedy ci mówię, że pewnie będę tu, chociaż już czuję, że mnie nudzi ten dług. Teraz dorzucę ten tylko dzisiaj to grób. Nie chcę więcej tego słyszeć, znowu krwawi moje serce.
Daj mi jeszcze jedną noc, daj mi jeszcze jedną noc, żebym później mógł już odejść. Daj mi jeszcze jedną noc, dalej leci mi do
Zobaczyć cały świat, ale nie chcę tego sam, ale nie chcę tego sam. Chciałbym dziś zobaczyć cały świat, ale nie chcę tego sam, ale nie chcę tego sam.
Z tobą też wyjechał do kobieta, że będziesz kogoś tylko ciebie, ciebie. Zabierzmy tylko plecak, nie myśl o zdjęciach. Z tobą palić glas i uprawiać seks.
Próbuję mówić nie, ty zostaniesz, a ja pójdę. A ja pójdę gdzieś, pójdę gdzieś. Zwiedzimy pół świata, z tobą się nie waham, tobie nie odmawiam. Palić i rozmawiać, chcę wszystkie sny się nabrać. Nie spoglądać w tył i nie spadać, tylko górę i świat padła.
Raz, dwa, trzy,
Muza, parkiet i ty, chuda blaty trzy. Brakuje nam dopamin, jak witaminy D3. Muza, parkiet i ty.
Dawać kurwa prąd! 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 Dawać kurwa prąd!
Bo mnie to spływa jak zabójcą, nam ucieka czas. Leci skrzydła, leci wiatr, wszystko leci jak krok, krok, kogo robi kop, kop, trochę taka pał. A to więc mogę cię popchnąć, krok, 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 kogo.
Słuchajcie, jedna noga trapiwnica, druga czerwony dywan. No nic nie brakuje, bo to wszystko mamy. I piwo, i burger, wszystko, wszystko.
I pięknych ludzi przede wszystkim.
Brakuje?
Ja tu piłem tyle razy, ale nigdy jako VIP, wiesz. Zawsze jako student.
Ale on to zawsze musi tak
<laughs>
Reto idzie, Reto idzie.
Kurwa, nie rób tak, no.
Ale no bo...
Witam, to jest paluch.
Ej, co ty masz z tyłu telefonu?
Wygasło.
Co ty masz z tyłu telefonu? Pokaż do kamery.
Wygasło.
Pokaż do kamery, co masz z tyłu telefonu. Pokaż z tyłu, co masz.
Ale Wytłumaczę dlaczego.
Zdrada! Zdrada!
Jeśli myślisz o tym, że z kimś... A ja wspieram, tak samo wiesz, bo dostałem wlepy ostatnio i sobie zmieniam po prostu, jeśli ja znam ludzi i pozdrawiam z tej strony. Im więcej fajnych ludzi fajne rzeczy robi.
Dla ekipy właśnie.
I wiemy właśnie, że niektórzy członkowie Trapiwnicy na przykład nie lubią określenia zespół Trapiwnica, także zapamiętajcie, ekipa.
Test. Test jabłek.
Strasznie kwaśne.
Dawaj. Średnio.
Średnia. Truskawki lepsze.
Lepsze.
Polecam.
Wygrywają.
Aha.
Nie smakuje.
Powiedz coś o tej czapce.
Czapka self recluse, uwaga, pokazuję i objaśniam. Polecam bardzo.
Pewnie myślicie, czemu to jestem, a drugie pytanie, czemu to jest kamper, nie? Odpowiedzi są dwie.
Powiesz to na vlogu?
Powiedz. Powiedz.
Powiedz to!
Powiedz!
Powiedz to!
Na backstage'u jest zakaz kurwa nagrywania! Jest zakaz kurwa nagrywania! Chowaj tą kamerę! Kurwa, chowaj tą kamerę! Dla jego starych buduję królestwo, grają mi kafary. Panie Śleku, proszę zaryć, chyba kurwa opłacały się wagary.
Nie widać tej kamerze.
Chcę ją położyć na ryś. On jest jakiś pojebany. Czy Krynka ci zapłaciła? Mów kurwa, mów!
Nic nie mówię!
Która Krynka?
Nie wyciągnięcie za mnie Nie wyciągnięcie za mnie
Która Krynka ci zapłaciła? Mów kurwa! Mów kurwa!
Jest 6 rano. Chciałem zrobić beat. Jest aktualizacja.
Ruki to pół roku. Obydwoje go nagrywamy, a on nie chce nawijać. I to jest trap?
Za bramką się odlać, kurwa, i lecimy dalej.
10 minut, dosłownie.
10, zaraz wracam, zaraz wracam i pojechał po czapę.
Ale was wjeżdżam.
O kurde.
To jest prywatny kamper.
Terror polej.
Tak, jak ja
Gdybym mógł.
Twoja alter ego! Co jest? Oła!
Widzicie tą stopę? To jest stopa trapu.
Szczebrzeszynie, Chrzążmik w Trzcinie.